Cześć, witaj na kolejnym mikrowebinarze dla użytkowników aplikacji Ask Mentor, tym razem strefa sprzedaży i jak przygotować się do kontaktu z klientem dla handlowców. Na początek przypomnę, że aplikacja Ask Mentor pomaga sprzedawcom, menedżerom oraz HR-owcom w tym, żeby efektywnie się rozwijać, żeby mieć dostęp do sprawdzonej bazy wiedzy. Jest tam ponad 1100 pigułek różnego rodzaju w aplikacji. Jest tam ponad 1100 pigułek. Znajdziecie tam szkolenia, mikroszkolenia oraz możliwość czatu z konsultantem oraz innymi użytkownikami społeczności Ask Mentor. A tymczasem przechodzę już do tematu związanego z prospectingiem i przygotowaniem się do kontaktu z klientem. Kiedy już udało nam się pozyskać lead, musimy pamiętać o tym, żeby dobrze się przygotować do rozmowy. Nieważne, czy to jest rozmowa bezpośrednia, czy to jest rozmowa telefoniczna, czy to jest też kontakt mailowy, jeżeli taki planujemy. Bardzo ważne jest, żeby być dobrze przygotowanym. A co to znaczy być dobrze przygotowanym? Muszę dobrze rozumieć, jakie problemy i wyzwania ma mój klient, na jakim etapie rozwoju jest. Dobrze byłoby wiedzieć, na jakim etapie zakupu jest. Dobrze wiedzieć wiele o jego firmie, ale też o pozycji, jaką ma w firmie osoba, z którą się będziemy kontaktować. To wszystko pomaga w tym, żeby rzeczywiście złapać dobry kontakt z klientem i dostarczyć mu taką wartość, którą naprawdę potrzebuje, która przyczyni się do tego, że będziecie bardziej efektywni w relacji z klientem. Więc przede wszystkim musimy zastanowić się, czy kontaktujemy się z właściwym klientem, z tym klientem, który jest naszym idealnym klientem, który znajduje się na radarze naszej firmy, to znaczy, że jest segmentem, do którego kierujemy swoje usługi, że nie będziemy przepalać czasu. Pamiętajcie, że obsługa klienta dużego i małego bardzo często zajmuje tyle samo czasu, więc musimy dobrze gospodarować swoim czasem, żeby mieć pewność, że nasz kontakt nie będzie po prostu zbędny, że nie ma tam potencjału, nie warto przepalać czasu i pieniędzy niezbędnego do tego, żeby pozyskać klienta, czy utrzymać z nim po prostu relację. Pamiętajcie o tym, upewnij się, że kontaktujesz się z odpowiednim klientem, który jest na radarze twojej firmy. Idąc dalej, nawet jeżeli znasz klienta, to wejdź na jego stronę www. Sprawdź, jakie są aktualności, być może zobaczysz coś ciekawego, może firma dostała jakąś nagrodę, być może stoi przed jakimś wyzwaniem, może wybudowała halę. Sprawdź. To będzie niezła kotwica do tego, żeby rozpocząć rozmowę, żeby rozpocząć small talk, żeby na miękko wejść do rozmowy. A jeżeli jest to nowa firma, to tym bardziej zweryfikuj tą firmę. Zobacz, czy są tam wskazówki, które są istotne do tego, żeby zakwalifikować klienta do dalszej sprzedaży. Bo może się okazać czasami, że za piękną stroną internetową kryje się jednoosobowa firma, a czasami za brzydką, beznadziejną, starą stroną internetową kryje się duża firma z dużym potencjałem. Więc uważaj, żeby nie popaść tutaj w taki efekt wrażenia, który nie do końca jest miarodajny. Sprawdzaj, weryfikuj, z wielu różnych perspektyw. Na przykład taką perspektywą może być profil firmy czy pracowników na LinkedIn. Tam możecie zobaczyć, co aktualnie dzieje się w firmie, bo firmy chętnie się chwalą tym, co dobrego w firmie się dzieje. Tak samo pracownicy, którzy są w firmie, też po ich wpisach możemy poznać, co w firmie się dzieje, co może być znowu kotwicą do rozmowy, co może być zawiasami otwierającymi rozmowę. Więc fajnie, jeżeli klient słyszy z drugiej strony, że ktoś już się przygotował do rozmowy, że po części zna firmę, zna jej wyzwania, zna jej problemy. No i oczywiście wtedy szczególnie, kiedy ich nie znamy jeszcze, kiedy to jest zimny telefon, zimny mail, czy po prostu pierwsze spotkanie z klientem. Ważne jest, że jak kontaktujemy się z klientem, to żeby mieć też dopasowane do jego branży case study, żeby pokazać klientowi, że już działamy, że już mamy sukcesy w branży, że już mamy sprawdzonych, zweryfikowanych klientów, ale też produkty, które służą dobrze klientom podobnych do niego. To jest otwieracz. Jeżeli ja rozmawiam z firmą z branży rolniczej, a mam duże doświadczenie w tej branży, to zawsze mam pod nosem referencje, zawsze mam pod nosem case study, które pokazują, że ja tą branżę rozumiem i że mam współpracowników, którzy dobrze tą branżę rozumieją i dzięki temu możemy dostarczyć im dużo lepszej jakości usługi dopasowane do ich branży. Pamiętajcie, klienci myślą często słusznie, że są specyficzni i chcą, żebyśmy do tej specyfiki się dostosowali. Więc case study, różne studia przypadków właśnie, przykłady, referencje, to wszystko sprzyja temu, żeby złapać dobry kontakt, żeby uwiarygodnić się w oczach klienta. Bardzo ważne jest też to, że jeżeli to już jest nasz klient, że dzwonimy do niego, żeby go zaktywizować, to ważne jest, żeby poznać jego historię zakupową, żeby na tej podstawie zweryfikować, co to jest za klient i mieć już jakieś wstępne hipotezy, o czym możemy rozmawiać, o czym możecie rozmawiać. Jeżeli przestał kupować, no to zapytać się, z czego to wynika. Czy zmienił się jego profil działalności, czy nie ma tego typu usług, nie prowadzi już, czy po prostu nie ma teraz projektów i dlatego nie robi żadnych zakupów, albo po prostu zmienił dostawcę. Warto ustalić cel rozmowy. Jeżeli mam już tego klienta przeskanowanego niczym rentgenem, kiedy wiem dokładnie, czym się zajmuje, jakie ma problemy, jakie ma wyzwania i na jakim etapie rozwoju jest, no to wtedy dobrze jest wyznaczyć sobie konkretny cel na rozmowę. Po co ja dzwonię? Co ja chcę uzyskać? Czy ja chcę uzyskać informację? Czy ja chcę uzyskać konkretne zamówienie? Czy ja chcę zbadać sytuację klienta i otrzymać od niego więcej informacji, które pomogą mi tego klienta obsługiwać dalej, przygotować mu jakąś ofertę? Czyli muszę sobie w głowie ustalić taki cel, najlepiej minimalny, jaki chcę osiągnąć, i cel maksymalny, który pokaże mi, że rzeczywiście odnoszę sukces. Tym celem minimalnym może być zebranie informacji, a maksymalnym po prostu sprzedaż, zebranie zamówienia. Więcej tego typu informacji poukładanych w checklisty, w narzędzia znajdziesz w aplikacji Ask Mentor. Zapraszam do tego, żeby sprawdzić ją, żeby zapisać się na bezpłatny trial, a tam będziesz miał dostęp do pełnej bazy wiedzy sprzedaży, marketingu, zarządzania sprzedażą. Tam będziesz mógł się komunikować z innymi użytkownikami w formie czatu z konsultantem i brać udział w szkoleniach, wyzwaniach w formie grywalizacji. Zapraszam do tego, żeby przetestować. Maciej Sasin, Ask Mentor.